Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, mamy tutaj 6 zdrapeczek za 52 zł. Dwa razy zielona kasa za 5 zł, mega pensja za dychę, platynowe 7 za 10 i droga do miliona za 20 zł, a także kocham zimę za 2 zł, które powędruje do kogoś z Was. Zdrapiemy sobie zdrapkę, wylosujemy, do kogo ona trafi, a także wystarczy skomentować dzisiejszy film, żeby walczyć o podkowę szczęścia, którą zdrapiemy sobie na następnym odcinku. I tak samo jak dzisiaj wylosujemy szczęśliwca z komentarzy, który po prostu zgarnie wygraną z tej oto zdrapeczki. Zapraszam serdecznie do oglądania. Kocham zimę zostawimy sobie na koniec i naszą mini zabawę. A teraz przejdziemy do drapingu. Zaczniemy od zielonej kasy, jak widzicie, z numerem 4 i 5. Może jedziemy od piątki. Oczywiście musimy tutaj znaleźć poza liczbami, możemy znaleźć poza liczbami worek z pieniędzmi. A wygrywające liczby to 21, 6, 26 oraz 20. Szukajmy. Mamy 31, 8, niestety nie ma, 7 i poprosimy jeszcze jedno w dół. No nie ma jedno w dół, jest 11. Mamy trójeczkę, 23, no niestety, 19 też nie ma, 27 obok, 24 nie ma, 18 nie ma, 29, 9, 22, 16 i ostatnia szansa 32. Niestety zdrapka przegrana, kontrolne B, S. Lecimy do czwóreczki. Może tutaj coś będzie. Wygrywające liczby to 13, 8, 29 oraz 26. A oto nasze liczby 28, czyli zaczynamy obok, 30 obok z drugiej strony, 35 nie ma, 18 nie ma, jedynki nie ma także. 11 nie mamy, 19 nie ma, trójeczki nie ma, 17 nie ma, 9 też nie ma i ostatni rządek 12 obok, 36 nie ma, 27 obok, 16 i 2. No niestety obie zielone kasy są puste. Kontrolne to E, S. Lecimy dalej. Zwiększamy stawkę. Mega pensja z numerem 7. Wygrywające liczby to 34, 25, 43, 12 oraz 11.
A my co mamy? 33 obok. Mega pensja po raz pierwszy. 16, 29, 15, 37 nie mamy. 46 nie mamy. 31 nie ma. 27 nie ma. 45 za wysoko. 42 no ciutkę za nisko. 13 obok, dwójki nie ma, 32 nie ma, 38 nie ma też. 14 nie ma, 24 obok, 36, 44 i 28, niestety przegrana SJ. Platynowe 7 przed nami z numerem także 7. Tu szukamy platyny bądź siódemeczki. Zaczynamy od prezentu, niestety to w świątecznym odliczaniu, nie tutaj. Wisienka. Mamy platynę, czyli mamy wygraną. I lecimy dalej, szukamy więcej. Kwiatek. Bransoletka. Mamy drugą platynę, czyli platynowe 7 co najmniej z 20. Następnie biedronka, trofeum, muszka, rubin, korona, kłódka, gwiazda, klucz, szpilki, słońce, perfum, róża i ostatnie dwie, naszyjnik oraz samochodzik. Czyli zostały nam te dwie platyny, które dosyć wysoko się znajdują. No i uwaga, co tu będzie? Co tu będzie? Mamy 20 zł i 10 zł, czyli łącznie 30 zł w platynowej siódemeczce. Proszę bardzo, 20 i 10, czyli 3 dyszki już wpadają na moje konto. I jeszcze zobaczymy, co przyniesie droga do miliona z numerem 5. Tu szukamy oczywiście obok siebie tych samych liczb, albo po prostu w Twojej liczbie musimy znaleźć razy 2. I na starcie mamy 43 oraz 19, trójeczka oraz piąteczka, no nie ma. Dalej mamy 33 i 35, 18 i 31. Niestety na razie nie ma nic. Gra numer 5, 21 i 24, 14 i 1, 37 i 44, 31 oraz 21.
39 i 48, 13 i 9, 22 i 17. Na razie, jak widzicie, nic się nam nie powtórzyło. 5 i 27, 36 i 15, 26 i 28, 16 oraz 35, 4 oraz 38, 16 i 29, 14 i 13, czyli obok siebie, ale jednak to nam nic nie daje. Gra numer 19. Mamy szóstkę i trójkę. Dalej mamy 45 i 43, 22 i 7. I zostało nam 4 szanse. 4 szanse. Zobaczmy, takich liczb będziemy szukać i jedziemy. 22 gra, 24 i 23, 11 i 47, 27 i 26, 41 i 37, więc niestety droga do miliona okazała się drogą do pustki, bo niestety nie ma nic D, F, czyli niestety ta najdroższa zdrapeczka pusta. Wszystkie zdrapki prawie poza jedną puste się okazały. Platynowe 7 przynosi 30 zł, więc na wkład 50 zł mamy 30 zł. Myślę, że to dobry wynik. A teraz sobie wylosujemy, do kogo trafi Kocham Zimę.
A oczywiście chodzi o komentarze pod tym filmem, zdrapki 194. Kopiujemy link i przechodzimy do strony, w której sobie wylosujemy, czyli YouTube Comment Picker. Wklejamy link. Nie wiem, czy były zdublowane, ale sobie filtrujemy i losujemy i mamy kogo. Mateusz Walerowski napisał: pozdrawiam serdecznie i proszę bardzo. Serdecznie gratuluję, mam nadzieję, że coś będzie w tej zdrapeczce. Również pozdrawiamy Mateusza i wracamy do drapania.
Dobrze, to teraz jak już wiemy, do kogo powędrowała ta zdrapka, to sobie ją zdrapmy. Z numerem 31 Kocham Zimę. Zobaczmy. Wygrywające liczby to 27 oraz 18. I szukamy 11, 34, 28 obok, 23 nie ma, 16 i 25. No niestety tym razem zdrapka dla Was jest przegrana, ale zachęcam do komentowania, bo tutaj już mamy droższą zdrapkę. Podkowa Szczęścia za 5 zł w następnym odcinku trafi do kogoś z Was. Wystarczy po prostu zostawić komentarz i spośród wszystkich komentarzy wylosujemy sobie jedną osobę, do której trafi Podkowa Szczęścia. Także Was to nic nie kosztuje. Zachęcam do komentowania i zostawiania łapeczek w górę.
A ja już się z wami żegnam. Do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Pozdrawiam ciepło. Pa, pa!